Karta na dziś, szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, Trójka denarów. Ta karta przychodzi z takim przesłaniem, że jesteś częścią całości. Jesteś elementem w jakimś systemie. Tak jak tutaj na tej karcie, w tym krajobrazie lasu, wszystko jest ważne. Ważna jest ta kłoda, która się za chwilę rozłoży i stanie się podłożem dla kol- rosnących kolejnych roślin. Jest ta wiewiórka, grzyby, drzewa rosnące, liście spadające. Wszystko jest w lesie ważne. Wszystko jest w lesie potrzebne. I tak samo ty jesteś ważna i potrzebna w tym życiu, w tym wszechświecie, w tym istnieniu, w którym jesteś. Taka, jaka jesteś, z tym, co masz. To jest taka karta, która mówi ci, że nie musisz być tym najwspanialszym drzewem w lesie. Możesz być tą kłodą tutaj, albo tym małym grzybkiem. Nie musisz być tym największym, najbardziej rozłożystym, najsilniejszym drzewem w lesie. Możesz, ale nie musisz. Bo nie o to chodzi. Nie, nie tylko najsilniejsi są ważni. Ważne są też te elementy, które nawet nie chodzi o to, że są słabsze, ale mają zupełnie inną rolę do spełnienia. I to jest, to jest to przesłanie takie piękne z tej talii, tej talii krajobrazów. No, jesteś częścią czegoś większego. I to, że jesteś częścią, jesteś jakąś kropelką w oceanie wszechświata, w oceanie istnienia, to nie czyni cię mniej ważną. Czyni cię równie ważną jak cały wszechświat. Bo bez ciebie, bez tej kropelki, cały ten wszechświat, cały ten ocean nie byłby kompletny. Bo to, że jesteś małą cząsteczką istnienia, to nie znaczy, że jesteś tą najmniej ważną cząsteczką. Każda jest tak samo ważna, każda jest tak samo istotna. Bez każdej ten wszechświat, to istnienie nie byłoby takie, jakim jest teraz dzięki Tobie. Pamiętaj o tym. Ach, piękna ta karta dzisiaj. Daj znać, jak z Tobą zarezonowała. Jeśli potrzebujesz więcej ode mnie wsparcia, odezwij się. A na dziś to wszystko. Pa, pa.